Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam, porada 186. Trochę o tym, jak szybko przemieszcza się pomiędzy arkuszami zarówno w Excelu 2010, jak i 2013, jest tam drobne różnice. Jeśli mamy Excel 2010, no to mamy te wszystkie strzałki. Te pozwalają przemieszczać pasek arkuszy o mniej więcej jeden arkusz, te przesuwają go na koniec lub na sam początek, ale nie zmieniają aktywnego arkusza. Do tego służą standardowo klawisze Ctrl Page Down, żeby przeskoczyć o arkusz w prawo i Ctrl Page Up, żeby przeskoczyć o arkusz w lewo. Żeby trochę szybciej tu się przemieszczać, a nie od razu na sam początek albo na sam koniec, no przyda się na przykład przytrzymać klawisz Shift i wtedy strzałki tu pozwalają przemieszczyć cały pasek, czyli tak jakby przechodzimy na następną stronę, jeśli chodzi o listę arkuszy. I jeśli sobie klikniesz prawym przyciskiem myszy, to się pokaże lista tutaj w 2010 taka i jak tu jest jeszcze pozycja więcej arkuszy, no to tu możemy sobie otworzyć okienko i mamy wszystkie arkusze i wystarczy kliknąć ten, który nas interesuje i na niego się przemieszczamy. Bardzo podobnie wygląda to w Excelu 2013, tylko tutaj mamy dwa przyciski. Nie ma tego przycisku na sam koniec, na sam początek. To sobie zapewniamy, przytrzymując klawisz Ctrl. Czyli jak przytrzymam sobie Ctrl i nacisnę, to dochodzimy do samego końca lub do samego początku i analogicznie z Shiftem to jest przejście niejako o stronę. I jak naciśniesz prawy przycisk myszy, od razu pokazuje się lista wszystkich arkuszy i kliknięcie dwa razy na wybrany powoduje otwarcie. I tu też Ctrl Page Down, Ctrl Page Up działa. Subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.